Usłyszałem, jak przyszła teściowa chwali się koleżankom, że złapała dla córki frajera, który ich wszystkich utrzyma. Jeszcze nie wiedziała, że właśnie podpisała na siebie wyrok i że jej pasożytnicze życie właśnie dobiega końca. Niecały tydzień po zaręczynach z moją ukochaną przypadkiem usłyszałem rozmowę jej matki. Siedziała z koleżankami w ogrodzie, piły wino i śmiały się bez opamiętania. Miałem tylko odebrać coś z auta, ale zatrzymałem się, gdy usłyszałem swoje imię.
Ten biedny chłopak nie ma pojęcia, że wkrótce stanie się moim dożywotnim sponsorem, chichotała przyszła teściowa. Zaręczyny z moją córką to jego największy błąd. W końcu znalazłyśmy sobie sponsora. Dom, wakacje, nowy samochód, wszystko załatwione. Przecież on zrobi dla niej wszystko.
Serce mi stanęło. Najgorsze było to, że one naprawdę wierzyły, że mnie zmanipulowały, że jestem naiwniakiem. Simpem, jak to ujęła jedna z nich. Stałem tam, osłupiały, czując jak wszystko, co budowałem z narzeczoną przez ostatnie dwa lata, wali się w jednej chwili. Zamiast robić scenę, postanowiłem zagrać na zimno. Wróciłem do środka i powiedziałem mojej narzeczonej, że muszę wyjechać na kilka dni w sprawach rodzinnych. Skłamałem. W rzeczywistości spotkałem się z prawnikiem, przepisałem własność domu tylko na siebie i zająłem się zabezpieczeniem majątku. Zerwałem też wspólne konto, do którego miała dostęp, i zablokowałem jej matce możliwość korzystania z moich kart. Wszystko przygotowałem po cichu. Wróciłem kilka dni później i zaprosiłem ją i jej mamę na kolację zaręczynową. Udawałem, że wszystko jest w porządku. Przyszła teściowa ubrała się jak na premierę filmu, z wyrazem twarzy mówiącym „wygrałam życie”. Siedzieliśmy przy stole, a ja wręczyłem perfam dwie koperty.
Co to jest?
Zapytała narzeczona. Prezent od serca, odpowiedziałem z uśmiechem. Otworzyły koperty. W środku były dokumenty potwierdzające cofnięcie pełnomocnictw, zamknięcie wspólnych finansów i wycofanie zaproszenia dla jej matki do wspólnego zamieszkania. Dodałem też notatkę: nie jestem twoim sponsorem. Jestem człowiekiem z granicami. Matka narzeczonej zbledła. Ona sama zaczęła płakać.
To jakiś żart?
Zapytała. Nie, ale tamto, wasza rozmowa w ogrodzie, to był żart. I teraz już wiem, z kogo się śmiałyście. Zerwałem zaręczyny. Ona próbowała się tłumaczyć, że jej matka tylko żartowała. Ale kiedy zapytałem, czy jej matka oddała kiedyś choć złotówkę, którą pożyczyłem na lekarstwa albo pilne opłaty, spuściła wzrok. Po tygodniu próbowała jeszcze pisać. Przepraszała. Mówiła, że się wstydzi, że nie wiedziała. Ale w tamtej chwili wszystko straciło dla mnie sens.
Jeśli naprawdę mnie kochała, jak mogła milczeć, gdy jej matka mnie wykorzystywała? Moi znajomi twierdzili, że przesadzam, że przecież to nie jej wina. Ale dla mnie to było jasne. Jeśli pozwalasz komuś pasożytować na osobie, którą kochasz, to współuczestniczysz. Kilka miesięcy później sprzedałem dom i wyprowadziłem się do innego miasta. Zacząłem wszystko od nowa, bez niej, bez ich toksycznych planów. W nowym miejscu poznałem ludzi, którzy nie oceniają mnie przez pryzmat tego, ile zarabiam. Zacząłem chodzić na terapię. Nauczyłem się, że wartość człowieka to nie tylko to, co może dać innym, ale też to, czy potrafi postawić granice. I choć ta sytuacja złamała mi serce, to uratowała mnie przed latami cierpienia u boku kogoś, kto nigdy nie postawiłby mnie na pierwszym miejscu. Teraz wiem, że zasługuję na więcej niż bycie planem finansowym dla teściowej. Zasługuję na szacunek i prawdziwą miłość.